To wam nie zrobimy face to face'a.
Podejdź, co ty możesz, kurwa, psie?
Siadaj, Paweł.
Możesz, kurwa, fiuta do gęby wziąć. Transie jebany.
Paweł, stój, kurwa!
Ja pierdolę, co to jest?
Nie no, panowie,
Kurwa, co to się dzieje?
Paweł, co ty robisz?
panowie, bez takich, słuchajcie.
Pojebano, ostatni raz, kurwo, to zrobiłeś. Ostatni raz.
Bez takich, bez takich.
Ej, ściągnijcie Dona, ściągnijcie Kasjo.
Bez takich, słuchajcie.
Ej, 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 nie.
To już jest...
Dobra, Kasjo, Kasjo, idź do medyków, idź do medyków.
Tak.
Paweł, Paweł!
Kurwa, co za śmieć
Paweł,
Nie, ale
jebany, niech
co ty?
Paweł!
Paweł,
wypierdala jebany.
Słuchajcie,
wszyscy mają walkę!
Chodź, kurwa.
słuchajcie.
Paweł!
Chodź, mogę ci wypierdolić.
Stop, stop, stop. Paweł,
Kasjusz, wyjdź
Co za
Kasjo, ty
do
jebany
zejdź.
lekarzy!
śmieć.
Ale co to kurwa ma
Zejdź.
Co za jebany śmieć miał jakiś przyrząd i mi
być? Co to kurwa ma być?
Michał, siadaj, siadaj, siadaj.
zajebał, kurwa jebana.
Ej, ale
Przyrządu, kurwa, ze
Wyskoczył, wyskoczył, usiądź,
poczekajcie.
sprzętem się.
usiądź. Michał, wyskoczył.
Ej,
Jebany ze sprzętem, tylko mocny śmieć.
Nie zdążyli, nie zdążyli go ten zatrzymać.
ej, ale co to ma być, kurwa?
Czekajcie.
My mamy walki, a oni kurwa w
Panowie, stop! Stop!
Nauczysz się.
nas wlatują.
Panowie,
Czekaj.
Co to kurwa w
nie,
Ostatni raz powiedział
ogóle jest?
stop teraz.
takie rzeczy.
Stop teraz, teraz. Panowie, macie w sobotę walkę, jeden z drugim, skupcie się na tym. Paweł, tak, dlatego chcę to powiedzieć.
Mamy w sobotę walkę, jeden mnie uderzył i drugi uderzył.
Macie w sobotę walkę, ale Paweł, Paweł, ale z gołej pięści uderzyłeś Kasjusza w twarz.
Pewnych słów szmata nie będzie używał.
On ma walkę za 5 dni. Musicie brać odpowiedzialność też.
Nie obchodzi mnie to.
Paweł, ty zagrażasz
Paweł,
Niech on niech bierze
widowisku, robiąc tak.
Paweł, tak, ale to...
niech on bierze słowa, które wypowiada.
Dobrze, dobrze, ale Paweł też trzeba